Słuchajcie, jesteśmy teraz na jeziorze Warniłęg. To jest takie małe jeziorko przedzielone na dwie części. Tam pokażę wam, o, tam jest taka grobla z małym przepustem. E, bardzo urokliwe jeziorko. Raz na jakiś czas tutaj przyjeżdżamy, żeby, żeby zobaczyć, czy nie stoją jakieś żaki, sieci. To jeziorko generalnie zawsze, kiedy tutaj jesteśmy, jest bardzo zaśnie- zaśmiecone. Słuchajcie, nieraz żeśmy tutaj przyjeżdżali z reklamówkami, zbieraliśmy butelki po piwie, puszki po kukurydzy. No, staramy się dbać o środowisko, widząc, że e, dużo śmieci jest na brzegu, nie? Ewidentnie to są śmieci, które zostawiają lokalni wędkarze, bo bardzo mało tutaj osób wędkuje, ale no czasem się